Do widzenia. Po minutce myślimy i tak. Idziemy. Hop. Powoli myślimy, tak? Jakieś obrony masz, tak. Lewa rączka, tak, dobrze, i druga. O, właśnie, lewa rączka. O, pięknie, łapki wysoko, jeden, o. Próbujemy, spokojnie, tak jest, tak jest. Następna jest tak. Janek, Wiktor i Koszarka. Jak się dotknie zawsze ziemi, to trzeba tak, sędzia podchodzi, bo... Nie, spokojnie. Czas jest sprawdzony. Dobra, stop.
Dawaj, dawaj, Szymek.
Czemu Wiktor pokazuje tam?
Dawaj, dawaj.
Pyk, pyk, raz, dwa, trzy. I Olek, obróć, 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 Olek, stop, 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 stop. I oddam się, tak? Jak atakuje, to szybko na nóżka. Jedziemy, bo... Trzy, tak? Sprawdźcie, bok.
I na bok, na bok, na bok, na bok, Olek. Na bok, Olek, stop. I obracam. Dobrze na bok, stop, ty. Proste kroki. I już masz. O, i lewa rączka. Tak, dobrze. Szukam, szukam i lewy. O.
Dobrze, dobrze, dobrze. I wjazd, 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 wjazd.
Olek, Olek, nie na bok, nie, nie, nie. O już tu, o, i dwa, raz, dwa. Tak jest, raz, dwa, bardzo dobrze. Tak, i zmienia. O, odbicie oddanie. O, właśnie.
I zrób zejście, zrób zejście.
I oddanie, oddanie, oddanie.
I od razu jest, jedziesz.
Stop, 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 stop. Uważaj, stop, spokojnie. Bok. I na bok. O, i na bok, i na bok, na bok, na bok. A, i teraz raz, dwa. O, i raz, dwa. Widzisz, raz, dwa, na górę. O właśnie, na bok, na bok, na bok, na bok, bo widzisz, że leci. Już na bok.
Ręce, ręce.
Krąż, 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 krąż na boczek.
O, i teraz ty, teraz Olek, teraz ty.
Na dół, na dół, na dół.
Brawo.
Łapki wysoko.
Dobrze, Szymek, dobrze, dobrze. Ty nie patrz się, tutaj się patrz. Dobrze.
Tak, piona brakowy. Dobra,
Dobrze, i teraz, i teraz, teraz. Stop, stop.
Już bok, bok.
Odskocz, odskocz ten Szymek, odskocz, odskocz, dobrze. I teraz, brawo. I z zejściem. Brawo.
Proste, proste.
Ręce wysoko, ręce wysoko, trzymaj.
I lewy, prawy, lewy, prawy, Olek.
I teraz, teraz wjazd.
Przodu 10 sekund. Dawaj, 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 teraz ty. Tak, charakter, dawaj ty.
I zejście, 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 Szymek.
Ty, widzisz, tak.
Zejście, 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 bo biegniesz i dobrze.
Czas, podziękować.
Bardzo.